Siemanko, witajcie na kanale Mat Ros. W dzisiejszym odcinku dowiecie się, dlaczego Delta była wyjątkowym velociraptorem. Zapraszam do materiału. Klonowanie velociraptorów z Jurassic World rozpoczęło się w 2012 roku. Cała operacja miała charakter eksperymentu wojskowego, nad którym nadzór pełnił Vic Hoskins. Pierwszym raptorem, który został sklonowany, była Blue, stąd też jej status alfy. Ale drugim zaraz po Blue była Delta, dlatego projekt nosił nazwę V2. Co jest takiego wyjątkowego właśnie w Delcie? Może zacznijmy od jej wyglądu. Delta ma zielony kolor skóry z dodatkowymi ciemnoszarymi plamami oraz białym podbrzuszem. Jej genom to głównie genom raptorów z Parku Jurajskiego 3, a więc mamy tutaj nawiązanie do pierwszej trylogii. Delta była największym velociraptorem, jaki udało się sklonować przez InGen. Miała również podwyższoną agresję podobną do tej, które miały raptory z Parku Jurajskiego z 1993 roku. Delta posiadała również dużo ptasiego DNA. Można to zauważyć podczas jej sposobu poruszania się. Miała również wybitną inteligencję oraz zajmowała drugie miejsce jeśli chodzi o pozycję w stadzie raptorów z Jurassic World. Jej osobistym opiekunem był Barry, który znał doskonale jej wszystkie cechy zachowania oraz potrzeby. Był bardziej z nią związany niż Owen, no i możemy zauważyć to w różnych scenach, jeśli chodzi o samo Jurassic World. Jeśli chodzi o Upadłe Królestwo, widzimy, jak wyglądał przebieg wychowywawczy stada raptorów oraz to, że Delta wykazywała właśnie tą podwyższoną agresję i nie okazywała żadnej słabości. Są też teorie, które mówią, że Delta może powrócić w Dominion, ale moim zdaniem jest to troszeczkę na wyrost, ponieważ jej status w oficjalnym lore wynosi jako martwy. Została oczywiście zabita przez Indominusa Rexa podczas walki na głównym placu w Jurassic World. Ginie jako druga wrzucona do paleniska w jednej z restauracji. Cóż jeszcze możemy powiedzieć na temat Delty? Prawdopodobnie to ona byłaby alfą raptorów, gdyby urodziła się pierwsza, a nie tak jak mamy to w filmie sama Blue. Delta jest również odpowiedzialna za śmierć Vica Hoskinsa i widzimy to w scenie, kiedy to w Jurassic World trwa akcja ewakuacyjna oraz wywożenia embrionów z laboratorium.
Tak też właśnie przedstawiają się wszystkie informacje na temat Delty, a więc jak sami widzicie, jest bardzo wyjątkowym velociraptorem, ma dużo wspólnego z pierwszą trylogią Parku Jurajskiego. Można powiedzieć, że jest takim przejściem, jeśli chodzi o sam gatunek velociraptora z Parku Jurajskiego do serii Jurassic World. Ja dziękuję za dzisiaj, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć!